Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam test 5 akumulatorów, które widzicie teraz przed sobą. Są to specjalne akumulatory, może nie tyle co specjalne, ale akumulatory w takich nietypowych obudowach w porównaniu do tych, które mają zastosowanie w pojazdach europejskich. Są to akumulatory dedykowane dla pojazdów azjatyckich: Honda, Toyota, Nissan, Kia, Hyundai i jakiekolwiek inne, które sobie zamarzycie, jeżeli chodzi o produkcję na Dalekim Wschodzie czy też w Azji, ale też w Stanach. Te rozmiary są bardzo popularne. Na górze widzicie Autoparta setkę i Vartę 95, na dole zaś 95 z Bannera w serii Powerbull, Centrę Futura 95 i austriackiego Bannera, ale już Running Bulla, czyli dedykowanego do aut z zastosowanym systemem Start-Stop 95. W tym odcinku dodatkowo skupię się na tym, żeby Wam trochę bardziej wytłumaczyć, czym tak naprawdę zajmuję się w swoich testach, bo pamiętajcie jedną rzecz, ja nie zajmuję się testowaniem parametrów, które deklaruje producent na obudowie. Wbrew pozorom, mimo tego, że mówię o prądzie rozruchowym, o pojemności, o jakichś parametrach akumulatorów, ja zajmuję się testami konsumenckimi. W moim rozumieniu to, co ja robię, to jest nic innego jak porównanie przy użyciu tych samych narzędzi, tak samo przygotowanych akumulatorów. Każdy z tych akumulatorów, zanim przetestowałem, podłączyłem do kulona, ustawiłem napięcie górne, końcowe napięcie ładowania na 16,2 V. Natężenie prądu ładującego ustawiłem na 12 A, czyli dokładnie tyle, ile pozwala mi użyć kulon 912 i każdy z tych akumulatorów podładowywałem w limicie czasu 16 godzin. Później te akumulatory odczekały sobie ponad tydzień czasu i po tygodniu czasu zabrałem się za testowanie tych akumulatorów. Czyli wracając jeszcze raz do tego, co powiedziałem na samym początku, nie będę w żaden sposób testował tego, co opowiadają producenci. Ja po prostu te 5 akumulatorów porównam ze sobą pod kątem wagi, pod kątem parametrów rozruchowych, jakie oszacuje tester DBT12+. Od jakiegoś czasu zaczynam używać to narzędzie, w szczególności dlatego, że to urządzenie będzie pozwalało mi informować o takim parametrze jak rezystancja. Rezystancja, czyli opór wewnętrzny tego akumulatora, odwrotność konduktancji, czyli konduktancja, czyli przepływność prądu elektrycznego przez jakiś tam obiekt. Na podstawie rezystancji producenci bardzo dużo w tego typu urządzeniach szacują, jeżeli chodzi o prąd rozruchowy. Bez względu na to, gdzie ustawimy tą wagę, czy ustawimy ją na ziemi, na bardzo wyskalowanym miejscu, czy nie bardzo wyskalowanym miejscu, najważniejsze jest, aby była powtarzalność. Ja tą wagę ustawiłem w jednym miejscu i ważę na niej wszystkie akumulatory. I porównajmy sobie wagę akumulatorów. Autopart waży 22 kg. Następny akumulator Varta Blue Dynamic 95 830 A To jest akumulator, który waży 20,5 kg. Później austriacki Banner w serii Power Bull 95 740 A waży 21,4 kg. Później Centra Futura 95 800 A waży 21,5 kg. I austriacki Banner w serii Running Bull EFB, czyli do pojazdów z systemem Start-Stop, waży 22,1 kg. Czyli najcięższy jest ten austriacki Banner, akumulator waży 22,1 kg, ale słuchajcie, tylko 0,1 kg mniej waży akumulator z fabryki akumulatorów Autopart polski, bo waży 22 kg. Żaden z tych akumulatorów nie posiada już korków i nie posiada możliwości zaglądnięcia do wnętrza. Czyli w przypadku tych akumulatorów nie będziecie w stanie w żaden sposób odkręcić sobie korków, podważyć jakieś tam listwy, żeby mieć dostęp do elektrolitu. Tutaj musicie zdać się na to, że producent zastosuje spory zapas elektrolitu ponad płyty. W ten sposób zabezpieczy Was przed ubywającą wodą z elektrolitu i obniżającym się poziomem elektrolitu wewnątrz akumulatora. Tak robią producenci szczelnych akumulatorów, które po prostu nie dają już nam możliwości zaglądania, uzupełniania i dolewania. Najczęściej dają dużo wyższy zapas płynu, czyli elektrolitu ponad płyty. Robią to w dwojaki sposób. Albo obniżają zamocowanie płyt troszkę niżej, dodatkowo wylewając jakieś silikony na przykład na dno akumulatora, także jak zestaw płyt osiądzie na dnie albo oprze się o dno, to nie będzie tak bezpośrednio coś twardego, tylko w jakimś takim miękkim środowisku osiądzie, przez co można zastosować większy zapas, no lub po prostu leją troszeczkę wyżej, stosując delikatnie inne rodzaje wieczek, chociaż ta pierwsza metoda jest dużo bardziej praktyczniejsza. Kolejną rzeczą, którą sprawdzę, to jest oszacowanie prądu rozruchowego. Celowo używam słowa oszacowanie, bo te rodzaje urządzeń, nieważne czy zastosuję tego DBT12+ nowego, którego używam, czy zastosuję Midtronika, czy jakiegokolwiek Chińczyka, są to urządzenie, które na podstawie pobranego pewnego ładunku z akumulatora, a propos tego, jak działają te urządzenia, tutaj zamieszczam Wam kartę. Tytus to bardzo dokładnie tłumaczył. Polecam po tym filmie wrócić do tej karty, kliknąć sobie. Tam Tytus dokładnie tłumaczy, w jaki sposób te urządzenia w jednym miejscu coś sobie pobierają z akumulatora, potem jakiś ładunek przepuszczają. Tytus to bardzo fajnie i dokładnie wytłumaczył, także jeżeli jesteś zainteresowany, to polecam Ci. Natomiast pomiar prądu rozruchowego w laboratoriach, czy też u producentów, tak jak oni to sprawdzają, wygląda zupełnie inaczej. Ci z Was, którzy śledzą na bieżąco kanał Mr. Akumulator, widzieli wielokrotnie testy, jakie dokonuje mój przyjaciel z niemieckiego laboratorium AkuTeam, Martin Miller. I pomiar prądu rozruchowego w Niemczech wygląda, czy też w innych laboratoriach wygląda następująco. Załóżmy, że producent deklaruje na naklejce, że ten akumulator ma 1000 amperów prądu rozruchowego.
W związku z czym Martin chowa ten akumulator na 24 godziny do zamrażarki, obniża temperaturę akumulatora do minus 18 stopni, tak, bo norma EN informuje nas o tym, jaki prąd rozruchowy będzie z siebie oddawał akumulator w temperaturze minus 18 stopni. Z chwilą, kiedy akumulator osiągnie 18 stopni, Martin robi badanie prądu rozruchowego. Obciąża ten akumulator na 10 sekund prądem o natężeniu 1000 amperów i sprawdza, czy napięcie na końcówkach tego akumulatora nie spadnie poniżej 7,5 V. Jeżeli spadnie poniżej 7,5 V, to ten akumulator nie będzie spełniał normy EN. I załóżmy, że to napięcie na akumulatorze nie spadło poniżej 7,5 V, utrzymało się. Martin odpuszcza na kolejne 10 sekund obciążenie tego akumulatora, robi mu takie 10-sekundową przerwę, a potem obciąża go znowu prądem, ale już tym razem 60% z tego, co zadeklarował producent. Czyli jeżeli producent zadeklarował 1000 amperów na naklejce, 60% z tego to jest 600 amperów, to Martin po tych 10 sekundach przerwy obciąża ten akumulator prądem o natężeniu 600 amperów i sprawdza czas, czy akumulator wytrzyma minimum 90 sekund, tak aby już w tej drugiej próbie napięcie nie spadło poniżej 6 V. Jeżeli jest co najmniej 90 sekund tego łącznego czasu, znaczy, że ta deklaracja producenta była prawdziwa. Tam w tym urządzeniu siedzi jakiś mikroprocesor, który po prostu przelicza te parametry, takie jak napięcie, konduktancja, przepływ prądu elektrycznego przez dany obwód, która jest odwrotnością rezystancji. Na podstawie rezystancji, napięcia, deklaracji, jaką wbijamy tutaj, czyli jaki ma być prąd rozruchowy tego urządzenia deklarowany przez producent, zakresu temperatur, bo te rzeczy, moment, w którym badamy, musimy odnieść do oszacowania parametrów dla minus 18 stopni. To jest wzór matematyczny, także tym urządzeniom nie to, że nie warto wierzyć, bo one w jakiś sposób odnoszą się do parametrów, jakie będą miały miejsce przy minus 18 stopni, ale to jest szacowanie. Także na tego typu urządzenia bierzcie poprawkę. Nie jest to taki pomiar prądu rozruchowego, jak to robi się w labo. Zacznijmy od autopartu. Deklaracja producenta 850 amperów. Według tego testerka rozruch wynosi 768 amperów według normy EN. Jest to rozruch oszacowany przy napięciu 12,89 V i rezystancja wewnętrzna, czyli oporność tego akumulatora wynosi 4,0 mOhm. Następnym akumulatorem to jest Varta Blue, deklaracja producenta 830 amperów według normy EN i ten akumulator generuje z siebie 792 ampery w temperaturze 20 stopni Celsjusza przy napięciu 12,83 i rezystancja wewnętrzna w tym akumulatorze wynosi 3,9 mOhm. Trzeci akumulator, austriacki Banner w serii Power Bull. Producent deklaruje 740 A, Ten akumulator w temperaturze, w jakiej przeprowadzałem ja test 20 stopni Celsjusza na plusie, generuje z siebie 763 A według normy EN przy napięciu 12,89 V i rezystancji wewnętrznej 4,0 mOhm. Czwarty akumulator to Centra Futura 95. Deklarację producenta 800 A według normy EN. Badanie przeprowadzałem w temperaturze 20 stopni Celsjusza na plusie i tester oszacował prąd rozruchowy z tego akumulatora według normy EN na 792 A prądu rozruchowego przy napięciu 12,99 V i rezystancja wynosiła 3,9 mOhm. Piąty akumulator to jest Running Bull EFB, czyli bateria przeznaczona do start-stopów i producent deklaruje 760 A. Natomiast w temperaturze 20 stopni Celsjusza rozruch oszacowany przez ten testerek wynosi 795 A przy napięciu 12,84 A, 3,9 mOhm wyniosła rezystancja. Jak widzicie, tylko w przypadku akumulatorów produkowanych przez austriackiego Bannera te parametry rozruchowe, które oszacowało to urządzenie, były nieco wyższe niż to, co producent deklaruje na etykiecie. W pozostałych przypadkach były to parametry zdecydowanie niższe. Zerkniemy na daty produkcji. AUTOPART ma datę 038, czyli 38 tydzień 2020 roku. Czeska VARTA Blue ma czwartą, piątą i szóstą cyferkę 080, co oznacza grudzień 2020 roku. Austriacki banner w serii Power Bull DHCA oznacza 37 tydzień 2020 roku. Tutaj się dość mocno zawiodłem na centrze, bo kod KT9J23 oznacza październik 2019 roku. Piąty akumulator to jest austriacki banner Running Bull EFB w kodzie CECA oznacza 24 tydzień 2020 roku. Od wielu, wielu lat dążyłem do tego, żeby współpracować bezpośrednio z producentami, żeby mieć te produkty dość świeże i z wyłączeniem Varty, która tutaj okazała się chyba najmłodszym akumulatorem w tym teście. Wszystkie pozostałe akumulatory kupujemy bezpośrednio od producentów. Dlatego jestem mocno zawiedziony datą produkcji akumulatora Centra Futura, bo dostajemy to bezpośrednio z magazynów, co świadczy o tym, że ten akumulator albo nie jest zbyt popularny, albo po prostu sobie gdzieś tam przeleżał. Ostatnią rzeczą, którą sprawdzę, to będzie oszacowanie, czyli używam po raz kolejny słowa oszacowanie świadomo, czyli nie mierzenie, a przeliczanie na podstawie jakichś tam algorytmów, pojemność tych akumulatorów. Użyję do tego Alfabata i będę Wam dość dokładnie wyjaśniał, co Alfabat robi i jak to mierzy. Zacznijmy od Autoparta. Po pierwsze, muszę Alfabatowi zadeklarować, jaka jest temperatura w trakcie pomiarów. 19 stopni wynosiła temperatura akumulatora przed podłączeniem do Alfabata i w pełni naładowany, sprawny akumulator podłączam do Alfabata, czyli do rozładowalnicy i Alfabat prądem o natężeniu 25 A Rozładowuje ten akumulator do napięcia 10,5 V. Z chwilą, kiedy osiągnie 10,5 V, zakończa proces rozładowania i osiągnięcie napięcia 10,5 V oznacza, że akumulator został rozładowany o 100% swojej pojemności, czyli oddał z siebie 100% swoich parametrów. To, że on po zakończeniu rozładowania będzie troszeczkę odbijał napięcie w górę, to jest zupełnie inne zjawisko, ale to, co zrobiliśmy, rozładowując go prądem o natężeniu 25 A, oznacza, że rozładowałem go o 100% swojej pojemności. I zobaczcie, deklarując mu, że temperatura wynosiła 19 stopni, a pojemność akumulatora wynosiła 100 Ah, on oszacował, że z moich deklaracji wynika, że jest to tylko 93,46% deklaracji. Czyli wiem, że ten akumulator rozładowywał się przez 159 minut i teraz zadeklarowałem 100 Ah, mnożę to razy 93,46% deklaracji i wychodzi mi, że ten akumulator ma pojemność 93 amperogodziny. I to jest właśnie to oszacowanie, to jest właśnie to obliczenie, do którego się odnoszę. Nie odnoszę się wprost do tego, czy producent deklaruje na etykiecie 90, 95 czy 100. W tym moim teście, w tym moim sprawdzianie, w celach porównawczych mam wynik na poziomie 93,46 i to będę tylko i wyłącznie odnosił do innych akumulatorów. Drugim akumulatorem będzie Varta Blue, 19 stopni wynosiła temperatura akumulatora i podłączając pod ten akumulator w pełni sprawny, naładowany, rozładowalnicę Alphabat Pro nastawiam informację 19 stopni Celsjusza, 95 Ah, jeżeli chodzi o pojemność i Alphabat rozładowuje ten akumulator prądem o natężeniu 25 A w kontrolowany sposób, aż napięcie na końcówkach akumulatora pokaże 10,5 V i w tym momencie Alphabat przerwie rozładowanie tego akumulatora. Deklaracja była 19 stopni Celsjusza, pojemność zadeklarowałem 95 i Alphabat mówi: słuchaj Robert, to jest 6,63% więcej niż zadeklarowałeś, jeżeli chodzi o pojemność, którą wbiłeś na początku. Czyli ten akumulator rozładowuje się przez 172 minuty, do 95 Ah dodaje 6,63% i wychodzi mi, że pojemność tego akumulatora wynosi 101,30 Ah. Trzeci akumulator to austriacki Banner, jego temperatura wynosi 19 stopni Celsjusza. Obciążam go prądem o natężeniu 25 A, deklarując mu wcześniej, że ma do czynienia z temperaturą 19 stopni, z akumulatorem 95 Ah. No i czekamy, aż napięcie sięgnie 10,5 V. Napięcie sięga 10,5 V po 168 minutach. I Alphabat daje mi informację, słuchaj Robercie, jest tam 3,21% więcej niż zadeklarowałeś, czyli te 168 minut możemy przeliczyć na 98,05 amperogodziny, jeżeli chodzi o ten akumulator. Kolejnym akumulatorem Centra Futura, 18 stopni Celsjusza temperatura akumulatora. Ten akumulator rozładowuje się przez 188 minut i na podstawie mojej deklaracji, że mamy do czynienia z 18 stopniami Celsjusza na plusie 95 amperogodzinnym akumulatorem, Alphabat informuje mnie: słuchaj Robercie, masz do czynienia 17,81% więcej niż Twoja deklaracja, czyli do 95 amperogodzin dodaję 17,81% i wychodzi mi, że pojemność tego akumulatora wynosi 111,92 amperogodziny. Ostatni akumulator to austriacki Banner FB 95, ma temperaturę 18 stopni Celsjusza w plusie, obciążony prądem o natężeniu 25 amperów, rozładowuje się przez 173 minuty, nim na końcówkach, na biegunach tego akumulatora pojawi się napięcie 10,5 V. I co mnie informuje Alphabat? Robercie, zadeklarowałeś 18 stopni Celsjusza, 95 Ah, jeżeli chodzi o pojemność i jest to 6,98% więcej niż zadeklarowałeś i dodaję te 6,98% do 95 i wychodzi mi, że ten akumulator ma pojemność 101,63 Ah. Mimo rozczarowania datą produkcji, zobaczcie, że ten akumulator Centra Futura rozładowuje się najdłużej. 188 minut w przeliczeniu na pojemność 111, prawie 112 Ah. Najlepszy wynik w tym teście. Jeżeli chodzi o wagę, najlepsze rozwiązanie Running Bull i prawie że autopart. Jeżeli chodzi o prąd rozruchowy, najlepsze wartości to jest austriacki Banner 795, ale 792 miała zarówno Varta, jak i ta Centra Futura. Tak wygląda nasza oferta. W praktyce mnie to nie rozczarowało. Dodatkowo pod spodem w opisie znajdziecie link do akubiz.biz, czyli do mojego bloga internetowego, gdzie zobaczycie jeszcze dodatkowo jeden parametr, czyli parametr związany z cenami tych produktów. Ceny zmieniają się bardzo dynamicznie, a zależy mi na tym, aby filmy były ponadczasowe, dlatego nie uatrakcyjniam je o tematy związane z cenami w przypadku testów akumulatorów. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnij zostawić lajka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału Mister Akumulatorów, nie zapomnij kliknąć. Jest to bardzo miła i ważna informacja dla mnie. Na samym końcu Tomek zaśpiewa coś przyjemnego. Pozdrawiam Was serdecznie ze Szczecina. Cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to Mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to Mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.